Cześć, witam serdecznie w kolejnym odcinku serii Viking Garage po bardzo długiej przerwie, jakby nie patrzeć, trzyletniej przerwie. I na wstępie chciałem wszystkich e, przeprosić za moją nieobecność na kanale. A jaki był powód e, mojej nieobecności? A mianowicie dałem namówić się na wyjazd do Irlandii, gdzie obiecywano mi kraj z wieloma możliwościami, między innymi z możliwościami niemotoryzacyjnymi. E, Niestety po przyjeździe do tego kraju rzeczywistość okazała się całkiem e, inna. Nie jest już tam tak kolorowo, jak mi to przedstawiano. Ale z racji tego, że już zajechałem tam, stwierdziłem, że zostanę jakiś czas, podejmę wyzwanie, zobaczę, jak w tym kraju jest, a nuż może uda się z powrotem wrócić do kręcenia filmów. Niestety praca, jaką, jaką miałem, nie pozwalała mi na to. Dokładnie mówiąc, pracę zaczynałem o godzinie dziewiątej, kończyłem o dziewiętnastej, więc nie było mowy już o kręceniu jakichkolwiek filmów. Po prostu człowiek już był tak wykończony, że myślał tylko i wyłącznie o odpoczynku. W Irlandii oczywiście pracowałem jako mechanik, trafiłem do dużej firmy transportowej i zajmowałem się naprawą ciągników siodłowych. Dokładniej mówiąc, trafiłem do działu, który zajmował się remontami silników. Może nie tyle remontami, co, co naprawą tych silników, ponieważ większa, większość samochodów, które tam jeździły, to były samochody marki D A F. Niestety posiadały, posiadały wady fabryczne, że tak to określę. Po dłuższym przebiegu po prostu siadały tuleje cylindrów i silnik tracił kompresję. Moja praca polegała na tym, że trzeba było taki silnik wyciągnąć, rozebrać na części, wysłać do firmy, która od nowa szlifowała gniazda pod tuleje, po czym taki blok wracał z powrotem do nas na warsztat i myśmy się zajmo-, i zajmowałem się z powrotem składaniem tego silnika, oczywiście zakładając nowe tuleje nad-, nadwymiarowe. Dafy, przy których e, siadały tuleje cylindrów, były to dafy sto pięć z silnikiem Paccara, ale również trafiały się dafy dziewięć pięć e, z silnikiem D A F-a. Tam również e, co jakiś czas trzeba było wymieniać e, tuleje cylindrów. Różnica pomiędzy silnikiem D A F-a a silnikiem Paccara jest taka, że w silniku Paccara mamy tuleje mokre, w silniku dafowskim są tuleje suche i w tym momencie trochę więcej roboty jest, żeby taką tuleję wymienić. Miałem oczywiście również okazję wymieniać tuleje w silniku Volvo. Ten silnik akurat jeździł w Renault, w Renault Magnum. I oczywiście nie wspomnę już o regularnych wymianach turbin, które tam generalnie też, że tak to powiem, padały jak, jak muchy. Oczywiście będzie dalej kontynuacja remontu silnika z Opla dwa i pół V sześć. Stary silnik niestety poszedł na złom, no nie spodziewałem się, że tak długo będę nieobecny.
Ten silnik pochodzi z Opla, z Opla Vectry i jest zamontowany w replice Forda, którą buduję, którą przed wyjazdem do Irlandii zdążyłem zbudować do tego, do tego stanu. Jeszcze do końca nie wiem, czy ten akurat silnik zostanie tutaj w tym samym, w tej, w tej replice, czy po prostu wymienię ten silnik na, na trochę większy. Nie wiem, może, może wyląduje, wyląduje tu jakiś silnik V osiem. To jeszcze się okaże w trakcie, w trakcie budowy tego samochodu. Jedną z ciekawostek, która pokaże się na moim kanale, będzie proces budowy repliki, czy tam powiedzmy kitcara, czy sama. Tutaj akurat przed wyjazdem do Irlandii zdążyłem już rozpocząć budowę repliki Forda Model A z tysiąc dziewięćset trzydziestego roku. Będzie to auto wzor-, stylizowane na Hot Roda. Niestety muszę się zastanowić dokładnie, co zrobić z ramą, ponieważ auto stało trzy lata pod plandeką. Wilgotność powietrza zrobiła swoje, rama cała zardzewiała. Oprócz tego na ramie jest kilka takich, powiedzmy, błędów, które należałoby poprawić, więc przypuszczam, że ramę wykonam całkowicie od, od nowa, wzorując się na ramie, którą już posiadam. Po prostu naniosę tylko i wyłącznie poprawki. Oprócz tego większość laminatów również trzeba będzie wykonać od nowa. Na pewno w pierwszej kolejności będę musiał zająć się kabiną, która jest też cała, cała do poprawki. No i oczywiście moja kochana perełeczka, czyli replika Lotusa siedem. Tutaj jest no, naprawdę przeogrom roboty. W pierwszej kolejności na pewno będę musiał uruchomić silnik. Niestety wszystkie przewody paliwowe, które tutaj się znajdują, sparciały, więc muszę je w pierwszej kolejności wymienić, uruchomić silnik. Na pewno do przeróbki pójdzie całe przednie zawieszenie i przypuszczam, że rozbiorę całą, całego tego Lotusa na części. Ramę dam do piaskowania, wypiaskuję całą ramę i wszystko, wszystko po kolei będę, będę składał. Następnie, tak jak zapowiadałem to w poprzednich odcinkach, pozbędę się cewki oraz przewodów wysokiego napięcia. Zastąpię fajkocewkami. Z racji tego, że wszystkie potrzebne części mam już zakupione, zostało tylko i wyłącznie zakasać rękawy i wziąć się do roboty. I oczywiście na moim kanale nie braknie przeróżnego rodzaju napraw, między innymi tutaj za mną stoi już Seat Altea, w którym jest cała lista usterek, świeci się poduszka powietrzna, do wymiany jest koło dwumasowe, jest problem z układem wspomagania hamulca, czyli z układem serwo. Przypuszczam, że jest to coś tutaj nie tak z układem podciśnienia, prawdopodobnie pompa wakuum pójdzie do wymiany, ale to najpierw trzeba dokładnie zdiagnozować, zanim zacznę cokolwiek przy tym samochodzie robić. Tutaj już kilka elementów zostało wymienionych, niestety usterka dalej występuje. Następnie w kolejce czeka już, czekają w sumie dwie B M W E czterdzieści sześć. Tam jest naprawdę gruba robota, zapowiada się bardzo ciekawie. Od swapu silnika poprzez Różnego rodzaju przeróbki, ale to już zostawię na kolejne odcinki. I oczywiście do przygotowania mam auto do Drag Race'a, też nie wiem, w przeciągu najbliższego tygodnia, czy tam powiedzmy dwóch tygodni, to auto już przyjedzie, przyjedzie do mnie. Lada moment zacznie, zacznie się rajd, więc będę miał co przy tej Hondzie robić. Tam do wymiany jest całe przednie zawieszenie. Oczywiście trzeba całe auto wy-, wybeszyć i przygotować tak, żeby przeżyło te kilka okrążeń. Ale zanim się wezmę tak już konkretnie do pracy, będę musiał zrobić sobie tutaj porządek na, na hali, poukładać sobie wszystko, poprzewozić wszystkie swoje rzeczy. Aktualnie czekam na e, montaż podnośnika dwukolumnowego, bez którego większej rzeczy nie będę w stanie zrobić. W momencie, kiedy przyjedzie podnośnik, zamontuję podnośnik, to już ruszę pełną, pełną parą. A na chwilę obecną żegnam się z Wami, nie będę już Was zanudzał. Zapraszam oczywiście do oglądania kolejnych odcinków serii Viking Garage i do zobaczenia.